No i wchodzimy do studia pomału.
To jest Taniec z Gwiazdami, 20 lat. Jeszcze raz poproszę o wielki aplauz. 3, 2, 1. Prosimy o doping naszych gwiazd, naszych par w trakcie piosenek, żebyście także nagradzali brawami nasze pary, gdy zrobią jakąś niesamowitą figurę. Klaszcie w rytm. My będziemy tutaj z Gustawem, jest Gustaw, Gustaw też za chwilę powie wam parę słów. Materiał, my będziemy liczyć do końca materiału, tego materiału nie zobaczycie tutaj, zobaczycie go w telewizji. Będziemy liczyć do końca materiału 5, 4, 3, 2, 1 i przy jedynce wy już startujecie gigantyczny aplauz, więc przećwiczmy 5, 4, 3, 2, 1, koniec. Koniec materiału, długi, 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 długi aplauz.
Jak się czujecie dzisiaj przed live'em? Jest moc? Energia? A na kogo dzisiaj głosujemy?
Skończyła się próba generalna. Teraz czekamy na live'a.
Czekamy na pana reżysera, na szybką odprawę i za momencik będziecie wolni, moi drodzy.
17. edycji.